Siema ludzie, tutaj Klimek, witam w kolejnym odcinku ze Smite. Dzisiaj zagram sobie szturm e, Agni, bo akurat e, wypadł i dosyć często wypada e, na szturmie mi właśnie. E, no i dzisiejszy odcinek będzie taki troszkę do przegadania bardziej, bo chcę e, powiedzieć kilka spraw, więc jeżeli e, ktoś szuka jakiejś gierki e, profesjonalnej, no to nie ten kanał niestety. E, musi szukać innego, a ja dzisiaj sobie pogadam i o rzeczach związanych z kanałem po prostu, bo e, nie mogę zebrać się, żeby wrzucić film informacyjny, zatem zapraszam już na szturm. Zatem szturm. A szturm rzadko jest, więc będę starał się go wciskać czasami, jak na przykład teraz, dzisiaj. Um, Agniego mi często losuje, nie wiem czemu, bardzo często. No i właśnie Agni wypadł. Okej, medytacja, przedmioty. Dzisiaj sobie troszkę pogadam, może nie na temat e, taki związany z rozgrywką aktualną, tym co się dzieje, ale zaraz się do tego odniosę. Najpierw zajmę się tutaj przedmiotami. No dobra, lecimy z tym. Um, Okej, jeszcze sobie potionki kupię, tu są? Nie, to są te inne. Pyk, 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 pyk. Dobra, starczy. No i tak, jestem troszkę bliżej mikrofonu, może lepiej mnie słychać, troszkę tak piętnaście centymetrów. Zazwyczaj dalej siedzę, eksponuję to mój e, boski głos jeszcze bardziej, mogę uwodzić normalnie. Trochę narcyzmu na początek odcinku, odcinka, tak. E, Okej. I o czym chciałem gadać? E, chciałem gadać o tym, że ostatnio komentarz był, że niektóre gry są po prostu drewniane. E, z mojej strony tutaj, że słabo jakoś gram pewnie, że, że, że lamię. E, ale tak, jeżeli ktoś szuka profesjonalnych rozgrywek, to trafił na zły kanał, ponieważ ja nie gram e, profesjonalnie i raczej nie będę grać. Żeby tak grać, musiałbym grać e, dużo, e, długo, żeby się podszkolić różnymi bogami, a ja po prostu gram rekreacyjnie, tak dla rozrywki, nie żeby po prostu ćwiczyć skilla i później pisać innym, że ja lepiej gram. Czasami coś nagram, mniej wrzucę, zatem tak to działa u mnie. Właśnie raczej się nie zmieni, także jakoś będę wymiatać. Mam też swoich ulubionych bogów i nimi właśnie gram. Troszkę lepiej oczywiście, ale jak otrzymuję propozycję od widzów, żeby zagrać jakimś tam bogiem, którego pierwszy raz no, ogrywam, no to będzie oczywiście gorzej. No, coś tam obiłem. Uciekł. Um, więc póki... Więc póki będę grać tymi bogami, no, nieznanymi przeze mnie, to tak to będzie wyglądać, że Co tu się dzieje w ogóle? Czasami będę wrzucać odcinki z takich bogów, którymi lepiej gram. Na przykład Thanatosem troszkę tam ostatnio pokosiłem, no też bez rewelacji, bo długo miałem przerwę, tak, grałem długo wcześniej Smite'a, ale to było dawno temu i, i teraz raczej skill troszkę mi spadł. Dobra, teraz skupię się trochę na grze, bo zacząłem tak gadać i rozgrywkę olałem, o świetnie. To Artemis te pułapki rozstawia, można w nie wpadać. Więc skupię się teraz na grze troszkę, na tym szturmie, żeby przycisnąć, żeby to wygrać, żeby pokazać, że jednak coś umiem. Ale jeszcze raz powtórzę, że to bardziej dla rozrywki niż dla jakichś profesjonal-, profesjonalnych gier, no. Jeżeli ktoś szuka bardziej takich ogarniętych, to są takie kanały. Na polskim YouTubie może nie, ale na zagranicznym jak najbardziej. Smite też nie jest dosyć taką popularną grą, żeby jakoś, no, dużo osób e, z tym było związanych. On ma tam chyba dziesięć milionów aktywnych graczy, a League of Legends, Legends, no, e, ma dla porównania e, ma dla porównania sześćdziesiąt siedem chyba milionów. Czemu ja wystrzeliłem z pięć tych pocisków naraz? Czy jakoś tak? Na razie na asystach jadę. Trzymam się z dala od tych większych zgromadzeń. Ale tak, taki szturm będzie od czasu do czasu dobry. Czemu mi umiejętność nie zaskoczyła druga? Bo jakby na nim nie mogę realizować tych moich propozycji od widzów i dlatego go nie wstawiam. Ale jest fajny. Ja lubię sobie na nim pograć czasami, tak się odstresować. No, prosto w to wlazłem. Łap to. Okej. Teraz już się wygrałem, możemy się bardziej jeszcze skupić na grze. No, coś tam się uleczę. No, tutaj jest ta pułapka, prawie nie wlazłem.
Też jeżeli chodzi o komentarz, no i znowu zacznę gadać oczywiście. Chyba dzisiaj się nie skupimy na grze. Um, jeżeli chodzi o komentarz, to staram się jak mogę. Jakoś może za śmiesznie nie jest, bo czasami staram się zachować jakąś tam powagę. Żarciki oczywiście też jakieś wpadną rasistowskie czy nie. Niemoralne. Może moralne. Zależy od sytuacji. Jaki mam humor. O której godzinie gram. Na przykład jak gram przed dwudziestą, no to beka jest. Zazwyczaj. No, zabiłem kogoś. Niepotrzebnie się tam też władowałem. E, gram później w nocy, to tak troszkę staram się ciszej zachowywać oczywiście, ze względu na to, że ja mam sąsiadów. Mieszkam w bloku, więc e, lepiej tutaj nie hałasować za bardzo. Nie drzeć japy. Z komentarzem jest też tak, że niektórzy używają po prostu... No, żeś się przeniosła. A, masz tym basiciem. Dobra, z komentarzem jest, jest też tak, że niektórzy uzupełniają go wulgaryzmami. Ja staram się używać mało w miarę, bo to, to jest sztuczne śmieszenie lub też nie czasami. Po prostu mniejsza kultura, ale większość ludzi to stosuje niestety. Ja znam siebie, bo ja kiedyś też dużo, jak nagrywałem na starym kanale, też dużo używałem wulgaryzmów i um, teraz jak obejrzałem jakieś stare filmy, to złapałem się za głowę po prostu. Po co ja to gadałem, nie? Więc troszkę zrozumiałem swój błąd i teraz staram się mniej. Oczywiście zdarzy się raz na jakiś czas, ale to ma jakieś tam uzasadnienie, a nie e, walnąć kurwę, co, no, zdarzyło się, e, co, co tam, co drugie słowo. Też nie, że się boję, ale wiem, że dużo ludzi młodszych to ogląda i, i jakoś to, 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 to chcę opanować, żeby nie wymknęło się spod kontroli. Gdzie tu łazisz? Okej, który już jest? dwunasty level. Dobra. Nadal mam wysoką ilość zdrowia. Mało pakuje się w te... O, spadło. Mało pakuje się w te akcje takie.
Mój też jest gotowy. Najlepiej, żeby tutaj Hades się wbił i, i ściągnął ich do siebie. Ja bym wtedy walnął swoim ultimatem i wombo combo, tak zwane. Też to najlepsze wombo combo to są z tym, z, z Aresem, Hadesem, Posejdonem na przykład. Ja mam trzy oczywiście te uderzenia. No nie trafił sobie. Za wolny ten stun jest, zanim... O, zanim ja zdążę zaatakować, to oni już tam nie są najczęściej. No świetnie, złapało mnie. Dobra. To się przyda leczenie oczywiście. Okej, zgniótł ją. O, jeżeli chodzi o przyszłe realizację a, serii ze Smite'a na przykład, no to um, póki co odcinki będą um, regularnie. E, może nie codziennie teraz, bo na przykład zauważyłem, że sobota, sobota jest ciężka a tutaj do zrealizowania jakiegoś materiału dla mnie, bo mam dużo zajęć zazwyczaj, mało czasu mi zostaje i na niedzielę ciężko coś nagrać. Właśnie wczoraj e, nic nie było, z tego względu, że nie miałem czasu po prostu nagrać czegoś ciekawego. Na, prosto w pułapkę się władowałem tym. Dobra. Ale będę się też starał realizować takie um, poboczne jakby. Nie wiem jak to nazwać, ale po prostu będę nagrywał kilka meczyków i jakieś śmieszne sytuacje wycinał, może jakieś fajne akcje i po prostu montował to w całość. Może konkretnie do jakiegoś boga coś na jakiś temat zrealizować. No, za późno wlazłem w ogóle. Się akcje dzieją. Dużo się dzieje. jedenaście tych. Asyst, dwa zabójstwa. Hm. Troszkę ich ciśniemy. Ale wieżę na razie um, mało sklepaliśmy.
Więc jak mówiłem, to jakieś tam śmieszne materiały, fajne ujęcia. Postaram się to zrealizować. Nie mówię tutaj konkretnie jakoś teraz, ponieważ nie mam skonkretyzowanego e, tego całego planu. To jest dopiero projekt. Jest w fazie projektu i można nad tym troszkę popracować. Jeszcze nie wiem, co dokładnie będzie, ale można się spodziewać, że jakieś tam e, kompilacje czegoś będą. Dobra, uleczę się już, bo było mało zdrowia. Będą też inne gry oczywiście, bo nagrywałem film informacyjny i tam mówiłem, że chciałbym, żeby kanał nie był monotematyczny, że tylko Smite i co wrzucę innego, to będzie hejt na to, lepiej żeby tak nie było. Po prostu wtedy Smite'a też nie będzie. <laughs>
Ultimate is ready.
Ja nie jestem przystosowany do grania cały czas w jedno i, i zmieniam po prostu.
Okay.
Więc będą inne gry. Może będzie ich więcej, może kiedyś zepchną Smite'a, ale nie mówię. Nie mówię tego oficjalnie, więc póki co nie zepchną go. Jest na razie główną tutaj e, siłą napędową kanału. Głównym contentem, ale nie jedynym. Więc będą inne gry, będą inne gry ze znajomymi. E, na przykład graliśmy sobie dzisiaj w World of Tanks, graliśmy w Counter-Strike'a. E, nie mówię, że będzie Counter-Strike, no. Się oklepany zrobił ostatnio. O nie, prosto w to wlazłem. Coś mnie przesunęło. Co mnie wybiło w ogóle? Nie użyłem trójki przecież. No dobra, kiedyś trzeba zginąć, kupę hajsu się nazbierało. O i właśnie też te kompilacje ze znajomymi będą. A będę się starał jakieś tam fajne momenciki wycinać i e, montować to w całość. Może jakieś takie filmy na, na, na koniec miesiąca, takie podsumowujące, jakieś fajne akcje, te śmieszne momenty też. Ale to jest dużo roboty, a ja um, też nie chcę poświęcać zbyt dużo czasu temu, bo ja mam swoje życie, swoje życie prywatne i też trzeba się tym zająć, a nie, a nie tylko siedzieć przed tym komputerem i nic nie robić. Nie kupiłem w końcu żadnego przedmiotu. Dobra. No, sklepali nas. Na kanał poświęcam może jakieś dwie godziny, trzy godziny dziennie. Chcę, żeby się to tak utrzymało jakoś. Zależy od tego, co wstawiam, jak często wstawiam.
Ale na razie nie planuję zawiesić kanału. No jakby realizuję to od czterech lat i jakoś się tam trzymam. To po prostu jest y, miejsce y, w czasie, które jakoś chcę zagospodarować. A nie siedzieć na kwejku i przeglądać strony. Jak nie ma co już robić produktyw- produktywnego. Okej. I on dogoniają nas tutaj. Ale cały czas trzymamy się jakby na jednym e, obszarze pomiędzy wieżami. Póki co nie było takiej zmobilizowanej akcji przeciwników, ani nasze, żeby zaatakować wieżę. No, ktoś tutaj kupił. Kukulkan kupił. Co innego niż medytację. A masz w sklepie ich. Kopnął mnie. No też kogoś zabiłem. Dobra. Leci w niego. I co, zabiję? Zabił. Dobra. Ten film informacyjny, o którym też mówiłem, um, nagrałem, ale przez to, że montowałem film e, dziesięć ciekawostek ze Smite, e, jakby stał się troszkę nieaktualny, bo tam mówiłem w czasie przeszłym, że jakby ten film pojawi się jakoś jeszcze i troszkę rzeczy tam e, też chciałbym zmienić, e, więc nagram ten film na nowo. Jakoś w tym tygodniu może jeszcze powinien się pojawić. Troszkę rzeczy więcej powiem o tych przyszłych materiałach, co się znajdzie, e, co sądzę o jakichś tam rzeczach, jak to będziemy kontynuować. W ogóle tak sklepaliśmy, że aż Feniksa rozwaliliśmy. Czas na Tytana. W sumie to a, ciężko będzie, bo ich tu jest już cała piątka. No teraz jak ich sklepiemy, to będzie raczej easy. No, uleczyli się. Ale zabił. Ale mnie bije ten. Ja się tutaj w kółko pokręcę. Teraz sojusznicy. No to po Hadesie. Czwórka nas została. Musimy się wycofać, bo raczej nic tam nie zostanie. No patrzcie, tak mało skupiam się na grze, jakoś to robimy.
Jak ja bym zestunował kogoś tam, to mógłbym zabić. Tylko żeby oni nie wyszli z tego mojego kółka a, z tym oparami. No, chciałem zabić i tak to wyszło. Co do kolejki bogów, to też będę chciał realizować to jakoś e, troszkę inaczej, bo teraz robiłem to po kolei i um, czasami po prostu nie wychodziło e, wybrać boga i, i musiałem grać z cztery pięć gier nawet, żeby jakaś się tam udała jeszcze, żeby wylosować tego boga. Trochę czasu to zajmowało. No. A więc jeżeli będzie sytuacja do wybrania jakiejś klasy konkretnej, to ja bym wtedy e, wybierał po prostu boga z kolejki, niezależnie od tego, e, na jakiej pozycji się znajduje, na przykład. E, na przykład ma, ma się pojawić ten, co miał być później, a pojawi się wcześniej, właśnie dlatego, że nadarzyła się okazja, żeby nim pograć. I takie coś chciałbym e, zrobić. Też nie będą cały czas ci bogowie z kolejek. No, to dziabnęła mnie. Oho, sklepią mnie. No, chciałem coś zrobić. Co zrobiłem? Zabić Tytana chciałem. Niestety cooldown mi nie pozwalał. No i mówiłem o tych odcinkach, że nie zawsze będą, bo po prostu będę chciał wcisnąć jakiegoś boga, którym chciałbym pograć. Może lepiej będę mi grać, więc nie będą drewniane place'y. I jakoś się tu tam wciśnie czasami takiego szturma. Może jakiś mode of the day, match of the day, tam się to chyba nazywa. Um, no i takie rzeczy. Conquesta też dawno nie było, a to właśnie ze względu na to, że, że trzeba troszkę tam lepiej grać, a ja tymi nowszymi, znaczy nowszymi, tymi bogami, których nie znam, po prostu niezbyt bardzo mogę tam pokazać swoje umiejętności, więc jak będę musiał nagrywać Conquesta, to chcę to zrobić z bogiem, który już um, jest dla mnie znajomy, a nie obcy.
Jak w przypadku Tyra. Tylko że Tyrem na razie nie grałem, bo nie mam czasu, po prostu wchodzę na tą grę czasami tak, żeby zdobyć tą nagrodę za codzienne logowanie i wychodzę. Też czasami mnie ktoś zaprasza do drużyny, a ja wychodzę. A to właśnie ze względu na to, że ja nie mam czasu. Wchodzę i wychodzę po prostu. I też dużo, dużo osób chce ze mną grać, a ja ze wszystkimi nie dam rady grać. Jedna osoba napisze, potem pięć nagle i, i, i co ja mam zrobić? A team pełny już. A, to ona mnie wcześniej tym swoim ultimatem tutaj zrobiła. No bij go, panie Thanatos. A. No ja go sklepię. No ulti nie wyszło Hadesowi. Dobra, zbijemy Feniksa. Mam nadzieję, że teraz jakoś się to uda. Zniknęła. Dobra. Już sklepany, nie ma przeciwników. Jeszcze Krakena wywalił na koniec. W ogóle paradoks taki, Posejdon jest z mitologii greckiej, a Kraken jest z nordyckiej. No może w ciekawostkach będzie niedługo. No tak, będę realizować drugą część ciekawostek, kolejne dziesięć będzie. I też ym, inne materiały będą tego typu, na przykład jakieś rzeczy, no to powiem już, że dzieci, rzeczy wycięte z Wiedźmina, na przykład trzy, które miały być, a nie, nie ma ich. Też mam taki planik. Więc to na tyle, taki odcinek przegadany i troszkę mniej się skupiłem na grze, ale chyba najgorzej nie wyszło. E, obrażenia gracza dziewięć tysięcy. E, tak wyglądają statystyki. No jakby unikałem te, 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 tego kontaktu, żeby po prostu gadając nie stracić orientacji w terenie i nie zgubić się, nie zginąć marnie. Zatem to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że e, ktoś dotrwał do tego momentu, przesłuchał, wziął sobie do serca to, co powiedziałem e, i przemyśli kilka spraw z tym kanałem, na przykład, że to nie są profesjonalne playsy, a takie rozrywkowe bardziej. Zatem na razie.